Dobrze, przebił się. Spójrzmy, dośrodkowanie. Strzela! Niewiarygodne, udało mu się obronić.
Wygląda na to, że zrobił to niechcący.
Piłkarz nadal leży na murawie, to mi wygląda na naciągnięty mięsień. Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! No to pozamiatane, nie ma litości, nie ma zmiłuj. Po trupach do zwycięstwa.
Tak, to było dość jednostronne widowisko. Zwycięzcy ani na chwilę nie odpuścili swoim rywalom. Teraz stawiają kropkę nad i. Tym trafieniem tylko akcentują swoją dominację na samo zakończenie meczu. Rywal jest bezradny.